Hej, piąty odcinek, witam Was. Jak widać, ładuje mi się cały czas, więc wrócę do Was, jak mi się naładuje. Troszkę się długo będzie się ładował, więc... Hej, yy, nagrywam już, już po tej przerwie głupiej. No kurczę. No ludzie, jak dużo osób. E, napisaliśmy sobie status, przepraszam was za tamto. E, nie. No. Nie będę wszystkim tak od razu już odpisywała, bo nie ogarnę się. Pa. Hmm. Pozdrawiam ciebie. Tak, wiecie, że was pozdrawiam, to chyba nie muszę już mówić na głos. Fajna minka. Co to? A, wiem, co tam. Wkrótce będzie wigilijny ta. Spoko. Mm. No kurczę, te... <laughs> Hmm. Dobra, nie pisał hej YouTube, więc... Dobra, nie ma go. Ale mu odpiszemy, że nie było. Tak. Ja sobie zobaczę pocztę. <sighs> A, po... O, o, dziękuję za prezent. Dzięki na odcinku. To kupię coś mi się zawsze pokazuje. Ładnie jesteś ogólnie przebrana, bo zawsze tak chodzisz inaczej. Ja teraz tak... Okej, fajne, fajne, podoba mi się. Ech, zaraz. Tu, tutaj chciałam. E, no tak, buźka.
Dobra. Ja sobie zobaczymy, w czym dostałam. Zapytamy o co. Zaraz sobie zapłaczę zakupy. <clears throat> Odzież. A, dobra, o co chodzi? E, tak. Hmm. Dobra. E, e, tak, bo dzisiaj będę miała Skype'a. Nie będę podawała. Ale będzie lubię to, to tak ogólnie. Dobra. Przejrzę, jeżeli jak znajdę Limiteda, przejdę te wszystkie dziewięćdziesiąt cztery strony i was. Hej, zacięło mi się na siódmej stronie. Ja się tę stronę obejrzałam. Zapytałam się jeszcze. Hej, widzicie, że moja Elisa wysłała specjalne powiadomienie. Mm. Hej, witam po trochę długiej przerwie, ale wiecie co, ten odcinek musi być krótszy. Tyle spraw do załatwienia o ludzie. A, no muszę krótszy. Dobra, no to pa, do zobaczenia w przyszłym odcinku. Pa!